Ze mną Jan Wojciechowski, kolejna kolejka Ligi Fanów trwa. Janek, dzień dobry, siemanko.
Siemanko.
Drużyna Bielany Legends, pierwsza zwycięstwo, pierwsze wasze zwycięstwo w tym sezonie, no tak pół żartem, pół serio, byli kibice, dopingowali głośno, więc wy dobrze graliście.
No, kibiców mamy zawsze, bo gramy, można powiedzieć, każdy mecz u siebie, bo jesteśmy ze Starych Bielan. No ale jak się nie gra w piłę, to wchodzi się w pierwszej kolejki ciężko. Teraz pierwsze odbudowanie i lecimy po top trzy.
Ale to co się w takim razie odmieniło? Czy raczej personalnie wyglądaliście podobnie, tylko gdzieś się przeciwnicy nie siedzieli, tylko nie było formy, czy jednak dzisiaj jakieś wzmocnienia, które spowodowały, że zwyciężyliście?
Ta sama ekipa, tylko można powiedzieć, rozgrzaliśmy się pierwsze trzy tygodnie. Każdy poczuł piłkę po trzech miesiącach i dopiero zaczynamy grać w piłkę. Mimo że całe życie gramy, to jak się nic nie robi, to, to nie ma, nie ma sukcesu.
Ale mimo wszystko, mimo wysokiego zwycięstwa, bodajże sześć do zera, o ile dobrze.
sześć, nie, sześć dwa albo siedem dwa.
Okej, natomiast dużo bramek, duża różnica bramek, to do około trzydziestej, trzydziestej piątej minuty tam chyba było zero do zera, więc tak czy inaczej chyba przeciwnik postawił dość wysokie tutaj warunki.
No, grali w piłę, ale też trochę my zagraliśmy bardziej defensywnie, bo w poprzednim meczach staraliśmy się grać wysoko, kryć od bramki i praktycznie brakowało nam kondycji. Tak jak mówiłem wcześniej, nie graliśmy w ogóle przez trzy miesiące. No i teraz bardziej zachowawczo, a później już oni nie mieli siły, od, siły odkryli się i, no i nie biegali za nami.
Powiedziałeś, nie graliście przez trzy miesiące, ale tu poza kamerami rozmawialiśmy, że wy tak naprawdę no, nie graliście dziesięć dwanaście lat w takim zestawieniu gdzieś tam na małym boisku, więc co spowodowało, no, że wróciliście, że jesteście, że, że gdzieś tam bawicie się tą piłką na małym boisku.
No, z paru z nas coś tam po, zaczęło kopać i tak od słowa do słowa ze starymi kumplami się zebraliśmy i, i gramy w piłę znowu.
Czyli rozumiem, że to jest paczka tylko i wyłącznie starych kumpli, tutaj raczej taka hermetyczna, nie dobiera się nikogo z zewnątrz.
To na razie tak, ogólnie dużo mamy kumpli, co jeszcze są chętni, odrdzewiamy się i no, może na przyszły sezon, sezon porobimy wzmocnień, ale na razie gramy tak i, i się docieramy.
Czyli rozumiem, że jakby generalnie to jest taki wasz cel, taka dobra zabawa, wysiłek fizyczny, właśnie jak powiedziałeś, odrdzewienie się, a nie jakieś specjalne wyniki sportowe.
Nie no, na wynikach też nam zależy, chcemy wygrywać, ale przede wszystkim zabawa. Przychodzimy tu, śmiejemy się, piwko, grill po meczu i jest dobrze.
I czy to jest tak, że wy też poza boiskiem właśnie dobrze się trzymacie, tak jak powiedziałeś, jesteście paczką kumpli, gdzieś się przyjaźnicie, czy raczej tylko właśnie ta niedziela służy do tego, żeby się spotkać?
No, trzymamy się, raczej może nie każdy z każdym, ale na jakieś mniejsze, większe grupki każdy się z każdym trzyma, wiemy co u siebie.
A czy poza tą niedzielą też się spotykacie, żeby pograć, czy, czy raczej się nie zdarza?
Tak, niekoniecznie sami piłkarze, kibice i tak dalej, więc tak, spotykamy się na co dzień.
Super. No to cóż, czego mogę Ci życzyć? Powodzonka, dużo zdrowia, no i żeby tutaj coraz więcej kibiców przychodziło Was dopingować, bo ze wszystkich boisk tutaj się ludzie spoglądali, patrzyli, co się dzieje właśnie na tym boisku, na którym graliście.
Będzie, na pewno. No, dzisiaj było nas mało, będzie nas więcej. Dzięki bardzo.
Dzięki.